Hello, witam Was bardzo serdecznie. Wykopek, wykopki w poszukiwaniu historii i przygód. Zapraszam na kolejną wyprawę w nieznane lasy. Tak więc jeszcze raz zapraszam do oglądania. I lecimy w las. Rozpakujemy sprzęcik. No zobaczymy, co te lasy nam pokażą. Co będzie, to będzie. Fajna przygoda. Będę chciał dzisiaj dłużej troszeczkę pochodzić, by z tego dwa odcinki zrobić. No zobaczymy, jak nam to wszystko pokaże. No pogoda jest bardzo fajna. No pogodę nie ma się co martwić. Czas jest dobry, chłodnawo, komarów już nie ma. Najlepsze. Już tak takich krzaczorów jest mało i to jest właśnie najlepszy czas na wykopki. Bo sami wiecie, że tak lipiec, sierpień to mało chodziłem, no bo zakomarzenie, gorąco. No i tak, rozkładamy, lecimy, no co powiem, do pierwszego sygnałku, takiego fajnego, no jak coś będzie, będę pokazywał. Wow, kamerka opadła, muszę ją dokręcić. No i zaczynamy przygodę. Oczywiście wszystko mamy. Multifiltr. Mamy zamki las, program, wycięte żelazo. No i można ruszać w nieznane lasy. Mamy pierwszy sygnał, a pierwszy sygnał zawsze wykopuję. Tak pokazać, taki ciekawy, no 44. Może zróbmy to na żywo. Taki 44, 45, jak widzieliście. A zobaczmy, co to będzie. Pierwszy tak na żywo. O, no, pierwszy na żywo. No i mamy drutek aluminiowy. Idziemy dalej. Mamy następny sygnał. O, coś chyba metalowego głębiej było. Tak pokazywało jakby na metal. Tak trochę no, większy obiekt. Taki okrągły, no takie jakaś tulejka z czegoś. Idziemy dalej.
Coś mamy, a to śruba jest. Aluminiowa śruba. Fajny sygnał 85. Aluminiowa taka. Jak widzimy, taki kół tu leży, a taka rurka sobie leży, nie mamy jak jej wziąć. O, no jakaś zwykła blaszka pod drzewem. Bo tak. Jeszcze nie mamy monety, czekamy na monetę. Albo coś innego. Ciekawy sygnał. 67, taki prościutki. Czyżby to moneta? Albo coś z dziurką, no albo aluminium. No. Ło. A, już myślałem, że moneta. A to papiak. Papiak. O, coś okrągłego pokazywało, albo coś z dziurką. Taki podobny sygnał. O. Taki stary papiak. W ładnym stanie. Chyba nawet jest jakiegoś ocynku czy miedzi, no nie wiem. Że przetrwał, jakieś napisy są ciekawe, ciekawe. Takie kolucho skorodowane z barana, z krowy. No teraz idę taką starą drogą. Jak widzicie. No, to chyba no tak, kawałek łuski z pepeszki. Albo i całego. No to kawałek łuski z pepeszki. Idziemy dalej. O, takie coś aluminiowe. Może to być z puszki, ale w puszce to w środku zostaje. To może być, wiecie, na gitarę do grania. Z brzękiem ostróg wjechałem do miasta. O, takie wiecie, cyngielek. Idziemy dalej. Taka stara droga. Nie jedną jeszcze kryje tajemnicę. Zasypujemy dołek i idziemy dalej. No, mamy pierwszą malutką monetkę. Cieniutką. Ale chyba miedzianą. To raczej nie jest sreberko. Oj.
1800. A musiałem baterię w GoPro wymienić. 1858. No coś takiego. To jest jakaś austriacka albo austro-węgierska moneta. 5 dziesiątych. 1848. Sprawdzę w telefonie. Na telefonie. O, tak to wygląda. 5 dziesiątych. 1858 rok. To jest 50. Cruiser. Franciszek Józef. Ale patrzcie się, jaka ona jest malutka. Ale odczytaliśmy, wiemy. Idziemy dalej. O, tak coś na wierzchu leży tu. O, śruba. Śruba jakaś. Czy nakrętka, nie śruba. Idziemy dalej. Mamy jakąś monetkę, ale to jeden grosz współczesny. Z którego roku? A też już zjedzony trochę. 2007. Coś się ładnego odkryło, taka monetka. A może to sreberko, ale nie. Już widzę, że nie. Ale jakaś ładna monetka. Nie wiem jeszcze, co to za monetka. O, 5 groszy. O, tak, 5 groszy z 49 roku. To takie cięższe. Nie, ale mi się obrało. Ale na takiej, powiem wam, starej drodze to co? Nie wiem, co 10 centymetrów sygnał, no może przesadziłem. Tu sygnał, widzicie, pięknie zakopany dołek. Musi się zakopywać, też to będzie zakopane, bo tak nie może być, że będziecie ten zostawiać. No i to trochę tak wypukało. Chodzimy, chodzimy tą drogą na dół, no i później znajdziemy może jakąś inną drogę, jeszcze jakiś las, zobaczymy. O, śrubka, ale, znaczy zaś śrubka, zaś nakrętka, ale powiem wam, że aluminiowa, nie byle jaka. A wiecie, aluminiowe używali w wojsku do żywności na Dokładnie, jak można powiedzieć, no w kuchniach polowych no to może nie, no ale też tam były rzeczy aluminiowe, ale te manierki, menażki, to one miały właśnie aluminiowe takie śrubki, nakrętki, czy jak się to fachowo mówi. Idziemy dalej. Patrz to, patrz to, coś się świeci. Obrączka. No to chyba nawet nie srebro. Posrebrzana. Chociaż może nawet jest srebro, tylko tak zaszło. Nie, posrebrzane to jest. Taka chyba odpustowa. Ale jest. No. Idziemy dalej. Co to tu jest? 50. Piszę na tym. O, jakieś kawałki. No i to takie to jest ciekawe, jakaś garka. To nie jest odważnik na koło, też tak pierwsze myślałem. Chociaż chyba, że łamany. Mamy monetkę taką na wierzchu, a tu międzywojna. 2 grosze. Ale w kiepskim stanie. Ale 2 grosze międzywojenne. No tak na wierzchu. Już tu wypłukało to, bo widać. No ale ładnie. Ładnie wygląda. Który rok? O, może by się dało odczytać. No mamy dwójeczkę. Idziemy dalej. No teraz taka gęstwina. Weszłem w taką gęstwinę. Droga się skończyła. Mam nadzieję, że znajdę jakąś następną. No i pochodzimy po tej gęstwinie. Na razie nic nie ma. No zobaczymy. Jakiś kabel, też już stary, miedziany. Ten głęboko zakopany, dobra. Zostawiamy, idziemy dalej. Sygnał był taki w miarę. Może to coś wojskowego. Albo i nie.
Tu jakaś... Aha. Jakaś część instrumentu grającego typu harmonijka czy coś. No. O tak. Są jedna blaszka, drugiej nie ma. Tak to wygląda. Fajny sygnał był. 87 taki. Pokażę wam. O. 79 prościutki. Idealny. Wręcz przeciwnie. Dobry. Rurę czy rurkę mamy. O, coś takiego. O, takiego. Dziwne, nie? Takie cosik. Z auta jakieś albo coś, nie wiem. Może. O, kawałek łuski mamy. Te gęstwinie niełatwo o fant. Ale nie ma śmieci. O, fajny sygnał, ale to kawałek pierścienia wiodącego. Taka dziura była, może jakiś lej po bombie. No i widać, że śmietnisko zrobione. Cóż, idziemy dalej. Może tu pochodzimy po tym lasku. O, to jest chyba zapięcie takie. O, nic ciekawego, ale idziemy dalej. W leśnym lesie. No, taka nakrętka. Zakrętka, nakrętka, kolejne takie wychodzą w tym jesiennym lesie. Chyba coś woda wypłukała. O. Idzie coś chyba z ciągnika. A tu jeszcze czerwona farba jest. Jakaś nakrętka. Fuk, wykrywacz spada. Podali do stołu. No i tak to wygląda. Dobra. Trzeba się chyba napić, bo człowiek uschnie.
Pochodzimy jeszcze, owszem, pochodzimy. No, wykopek też po łąkach chodzi. Też tu pochodzimy troszeczkę, nie tylko po lasach, po krzakach. No, może coś tu będzie, tak troszeczkę tą łąkę przebadamy. Przebadamy ją, no tak właśnie. A jak na razie zero sygnałów. Ani jednego, nawet na śmieci jakieś. No to chyba idziemy tu w lasek. To jeszcze tu przejdę dwa paski, no i pójdziemy tu do góry. I jak widzimy, jest jakaś już droga. Doszliśmy do cywilizacji. I chyba będę kończył dzisiejsze wykopki. Myślałem, że będą dwa odcinki, ale mam jeszcze pewne miejsca, gdzie na pewno coś fajnego będzie. Tak więc kończymy dzisiejsze wykopki w poszukiwaniu historii. Coś tam wyszło, coś nie wyszło. Gdzie ja w ogóle jestem? Jakaś ulica. Dobra. W stronę gór to do domu zawsze trafię. A jak jestem w górach, to na dół do domu, a jak jestem w dole, to do góry. I tak po środku. Tak więc dzięki za oglądanie. Pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie. Wykopek, wykopki w poszukiwaniu historii i przygód. Tak więc dzięki za oglądanie.